Witajcie kochani, cześć, tu Ola. Witajcie w mojej jogszali. Dzisiaj mamy bardzo przyjemną medytację inspirowaną wiosną. Przygotowałam ją tuż po równonocy wiosennej, zainspirowana obserwowaniem Pachamamy z Matki Natury budzącej się po zimie. Ale niezależnie od tego, kiedy wykonujesz tą praktykę, nawet jeśli jest środek zimy, po prostu przywołaj ducha, uczucie wczesnej wiosny w swoim sercu i umyśle. Siądź wygodnie ze skrzyżowanymi nogami lub możesz również usiąść w pozycji Vajrasana, więc na łydkach, dotykając duże paluchy ze sobą, otwierając nieco pięty na boki, lub możesz wziąć poduszkę lub cokolwiek, ręcznik czy nawet bluzę lub wałek do jogi, jeśli masz, i na, na nim usiąść, żeby troszeczkę podnieść biodra. I znajdź wygodną pozycję. I zaczniemy od delikatnego ruchu, ponieważ to potem pomoże nam w medytacji. Więc wyprostuj plecy i na wdechu otwórz klatkę piersiową do przodu, podnieś podbródek do góry. I wydychając zaokrągl plecy i przyciągnij podbródek do klatki piersiowej, wpychając pępek do kręgosłupa. Wdech, otwórz pierś do przodu, podnieś podbródek do góry i wydychając zaokrągl plecy, przyciągając podbródek do klatki piersiowej. I jeszcze raz wdech, otwórz pierś i wydychając zaokrągl plecy, kot krowa. I teraz wdychając zróbmy takie duże koło, więc do przodu, klatką piersiową duże koło i wydychając do tyłu. I teraz w drugą stronę poruszmy się, wdychając duże koło do przodu i na wydechu zaokrągl plecy do tyłu. Teraz wdychając unieś ramiona wysoko do uszu i opuść je szybko, wydychając dźwiękiem, <sighs> uwalniając wszelkie napięcie. I jeszcze raz. Na wdechu wysoko <sighs> i opuść. I ostatni raz wdech do góry ramiona. <sighs> I teraz opuść prawe ucho w prawo nad prawym ramieniem, tylko upewnij się, że ramię się nie podniesie. I połóż prawą dłoń na głowie. Nie naciskaj na nią, tylko po prostu połóż delikatnie i dotknij lewą dłonią maty. Więc takie delikatne rozciągnięcie lewej strony szyi.
I teraz opuść prawą dłoń na matę i to samo po drugiej stronie, więc odchyl głowę w lewo i połóż lewą dłoń na głowie, nie naciskając, i dotknij prawą dłonią, prawymi palcami maty lub podłogi. I poczuj delikatne rozciągnięcie z prawej strony szyi. I teraz połóż również lewą rękę na macie. I złóżmy dłonie na sercu w Anjali Mudra, w geście modlitwy, lub po prostu połóż jedną dłoń na drugiej na sercu. I postanów sobie teraz, że na czas trwania praktyki Twój umysł pozostanie tutaj, z Twoim ciałem i oddechem. I być może Twój umysł będzie błądził tu i tam, nie przejmuj się tym zupełnie, po prostu spokojnie i z miłością przywołuj go z powrotem. Za chwilę wykonamy krótką pranajamę, więc najpierw pochylmy głowę przed praną, energią życiową, która przenika nas wszystkich. Teraz potrzyj intensywnie ręce, szybko, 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 żeby wytworzyć nieco ciepła i połóż dłonie na zamkniętych oczach. I teraz otwórz oczy i poczuj ciepło z dłoni emanujące do oczu. I możesz przeciągnąć dłońmi po twarzy, wykonać mały masaż twarzy, może masaż tyłu szyi. I zaczniemy od krótkiego oddychania brzuchem. Połóż lewą dłoń na klatce piersiowej, a prawą tuż pod żebrami. I przez chwilę oddychaj zupełnie normalnie i zwróć uwagę na to, jak poruszają się Twoje dłonie. I teraz przestań poruszać klatką piersiową, więc lewa dłoń nie powinna się już poruszać. I oddychaj, wypychając brzuch jak balon do przodu. I na wydechu wciskaj pępek do kręgosłupa. Więc oddychaj tylko brzuchem. Oddychaj powoli i głęboko, czując wznoszenie się i opadanie prawej dłoni. Relaksuj twarz. Teraz wykonamy jedną rundę Anulom Vilom naprzemiennego oddychania nozdrzami.
Połącz, połącz lewy kciuk z palcem wskazującym, tworząc mudrę Nian, i połóż lewą dłoń na lewym kolanie. Wyprostuj drugi i trzeci palec prawej ręki, zetknij je ze sobą i umieść opuszki tych palców pomiędzy brwiami. Prawy kciuk znajduje się nad prawym nozdrzem, a palec serdeczny nad lewym. I zacznij od zamknięcia kciukiem prawej dziurki i oddychaj tylko i wyłącznie lewą dziurką. I oddychaj dalej do brzucha, nie poruszaj klatką piersiową. I upewnij się, że Twoje wdechy i wydechy są absolutnie cichutkie. Więc wydawaj jak najmniejszy dźwięk i oddychaj miarowo. Możesz liczyć, na przykład raz, dwa, trzy na wdechu i na wydechu. I teraz zamknij lewą dziurkę, otwórz prawą i zrób to samo z drugiej strony. Czyli teraz oddychaj tylko prawą dziurką, ponownie cichutko, spokojnie i do brzucha. Klatka piersiowa się nie porusza. Relaksuj ramiona i twarz. I teraz opuść prawą rękę, dotknij palec wskazujący prawej ręki z kciukiem, połóż dłoń na prawym kolanie i weź kilka oddechów obydwoma nozdrzami. I nadal rób to cichutko, spokojnie i oddychając do brzucha. Także najpierw aktywowaliśmy lewą stronę ciała, później prawą, a teraz je balansujemy, oddychając obydwiema dziurkami. I niech Twoja twarz i ciało będą spokojne. I oddychaj spokojnie i miarowo. I teraz połóż prawą dłoń na sercu i pochyl głowę na chwilę do swojego serca, pozdrawiając wszystkich starożytnych joginów, swojego wewnętrznego przewodnika i serce wszechświata, bijące w nas wszystkich.
I za chwilę zaczniemy medytację, ale teraz jeśli Twoje ciało potrzebuje jakiegokolwiek ruchu, to możesz się poruszać delikatnie szyją lub plecami, możesz odchylić głowę do tyłu, weź głęboki wdech i wydech, tak aby potem w medytacji Twoje ciało mogło pozostać już nieruchome. Więc połóżmy dłonie na kolanach w Nyan Mudra, czyli kciuki i palce wskazujące dotykają się. Podnieś ramiona na chwilkę do góry i weź je do tyłu, żeby otworzyć klatkę piersiową. I upewnij się, że Twoje plecy są proste i szyja jest długa, więc znajdź tutaj coś, co ja lubię nazywać zrelaksowanym bezruchem. Więc jak upewnisz się, że Twoje plecy są proste, szyja długa, to zrelaksuj ciało. Bardzo ważne jest, żeby Twoje ciało nie było napięte, więc Twoje ciało jest stabilne, ale zrelaksowane i luźne. Więc zrelaksuj twarz, zrelaksuj żuchwę i język, zrelaksuj szyję i ramiona. I na czas medytacji, jeśli nie jest to konieczne, jeśli nie czujesz żadnego bólu, postaraj się w ogóle nie ruszać. To pogłębi doświadczenie medytacji. I na chwilkę zauważ swój oddech, nie zmieniaj go, tylko go zauważ. I poczuj całe ciało naraz, jako taka jedna jednostka energii. Czuj się w tą zrelaksowaną stabilność. I poczuj, że Twoje ciało się nie rusza, jest spokojne, a mięśnie zrelaksowane. Jako że mamy dziś medytację wiosenną, to jeszcze zimowo czegoś się pozbądź. Czegoś, czego już nie chcesz nosić w swoim sercu i na swoich barkach. Pomyśl o tym czymś i uwolnij to z siebie z następnym wydechem. I nasza medytacja rozpoczyna się teraz. Przywołaj w sercu uczucie końca zimy, kiedy na drzewach i krzewach nie ma jeszcze kwiatów ani liści, ale wiesz, że wkrótce nadejdzie zmiana. I przez chwilkę wczuj się w ten nagi i szary zimowy krajobraz, kiedy natura kończy odpoczywać po lecie, przez zimę i przygotowuje się, aby ponownie buchnąć życiem na wiosnę.
Teraz przenieś się do znanego Ci parku lub jakiegokolwiek miejsca z odrobiną natury, które znasz i upewnij się, że nie patrzysz na swoje ciało z trzeciej perspektywy, ale naprawdę tam bądź. I zauważ, gdzie jesteś. Może siedzisz na ławce, leżysz na ziemi albo stoisz przy drzewie. Zauważ to. I zauważ swoje ubranie. Zobacz, jak jesteś ubrany. I spójrz na drzewa w parku, które są jeszcze bez liści. Zobacz ich nagie gałęzie. I zobacz nagą ziemię, zupełnie bez trawy. I zwróć uwagę na pejzaż dźwiękowy. Jest dosyć cicho, prawie w ogóle nie ma ptaków. I dostrzeż tutaj jak najwięcej szczegółów. Zauważ kolory wokół siebie, roślin. Zauważ kształty i poczuj zapach, który może unosi się w powietrzu. I teraz nadal jesteś w tym samym miejscu, ale wyobraź sobie, że czas leci do przodu i nadeszły pierwsze dni wiosny. I zobacz ponownie swoje otoczenie, te same drzewa i krzewy, ale teraz popatrz na ich gałęzie pokryte wczesnymi kwiatami. I zobacz pierwszą świeżą trawę o tym pięknym, świeżym, jasnozielonym kolorze. Jeśli leżysz lub siedzisz, to wstań i podejdź do najbliższego krzewu. Przyjrzyj mu się uważnie i zauważ, że jego małe gałązki pokryte są pąkami kwiatowymi w różnych stadiach rozwoju. Niektóre z nich są jeszcze zupełnie zamknięte, jeszcze głęboko śpią. Inne tuż obok nich są już w połowie otwarte, już się rozwijają, a jeszcze inne za chwilkę rozkwitną. Zobacz to wyraźnie. I teraz zauważ, że pomiędzy tymi różnymi pączkami znajdują się kwiaty, które już w połowie są otwarte.
I tuż obok są inne, które już zupełnie się rozwinęły. Popatrz uważnie na ich płatki, poczuj ich zapach. Zrób mały krok do tyłu i spójrz na cały krzew z tą piękną różnorodnością. Spójrz na te rozmaicie rozwinięte pąki i kwiaty. I zauważ, że nie ma ani jednego pączka, ani kwiata, które są identyczne. Każdy jest inny. Każdy wyjątkowy. Nawet każdy płatek tego samego kwiatuszka jest inny. Rozejrzyj się wokół siebie i zauważ, że otaczają cię drzewa i krzewy pokryte pąkami i kwiatami o różnych kształtach, rozmiarach i kolorach. Zobacz malutkie białe przebiśniegi, żółte forsycje i całkiem duże, nieznane ci czerwone kwiatki o dużych, mięsistych płatkach. Zobacz to wyraźnie, popatrz na nie, poczuj zapachy. I zauważ, że wszystkie drzewa i krzewy są zupełnie różne. Każde z nich jest wyjątkowe. Nawet jeśli jest to ten sam gatunek drzewa, każde drzewo jest inne i wyjątkowe. I teraz zauważ obecność różnych ptaków. Usłysz je wyraźnie. Niektóre śpiewają słodko, wysokim głosem, a inne skrzeczą głośno. Słyszysz też gdzieś dzięcioła bębniącego o drzewo. I spójrz na drzewo i zobacz malutkie wróbelki brązowe, spójrz na ich oczka i małe nóżki. Popatrz, jak skaczą na, na gałęzi i ćwierkają. I pod tą samą gałęzią spójrz na duże, czarne wrony i sroki, stąpające ciężko po wilgotnej ziemi. Rozbudź w sobie poczucie uznania, takiego zachwytu dla natury, dla jej bogactwa i różnorodności.
I teraz rozwiń w sobie uczucie uznania dla naszej ludzkiej wyjątkowości. Istnieje nieskończona różnorodność ludzkich charakterów, kształtów, rozmiarów. I podobnie jak kwiaty, niektórzy z nas rozkwitają powoli. Są nieśmiali, introwertyczni, spokojni i cierpliwi. Inni, podobnie jak te pierwsze kwiaty w rozkwicie, są niecierpliwi, entuzjastyczni, energiczni, zawsze pierwsi w kolejce. Niektórzy z nas są potężni i majestatyczni, a piękno innych leży głęboko, czekając na odkrycie. Rozbudź w sobie uczucie uznania dla tej niesamowitej, nieskończonej różnorodności. I teraz rozwiń w sobie poczucie uznania dla naszej ludzkiej wyjątkowości. Istnieje nieskończona różnorodność ludzkich charakterów, kształtów, rozmiarów. Nawet bliźnięta jednojajowe są różne. I podobnie jak kwiaty, niektórzy z nas powoli rozkwitają. Są nieśmiali, introwertyczni, spokojni i cierpliwi. A inni, podobni, podobnie jak te pierwsze kwiaty w rozkwicie, są niecierpliwi, entuzjastyczni, energetyczni, pierwsi w kolejce. Niektórzy z nas są potężni i majestatyczni, a piękno innych leży głęboko, czekając na odkrycie. Rozbudź w sobie uczucie uznania dla tej niesamowitej różnorodności. Szepnij do siebie w myślach. Kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem. Kocham i akceptuję innych takimi, jakimi są.
Ram Dass dał nam piękną radę. Staraj się patrzeć na siebie i innych tak, jakbyś patrzył na drzewa. Wszystkie są różne. Doceniaj je za to, jakie są, bez osądzania, że tego jest za dużo, a tamtego za mało. Doceniaj wszystko takim, jakie jest. I uświadom sobie, że to dzięki tej różnorodności możemy się rozwijać i wzrastać. I parafrazując jednego z mnichów Yoganandy, myśl o innych jako pumeksie, o który możesz się ocierać, aby zedrzeć z siebie stare i niepotrzebne warstwy, aby wydobyć z siebie swoją najpiękniejszą wersję. Potrzebujemy wszystkich typów ludzi, aby wspólnie wzrastać jako rasa ludzka. Zaufaj, że zmierzamy we właściwym kierunku, że wszystko ma głębsze znaczenie, że istnieje większy obraz, który może nie jest dla nas widoczny, ponieważ stoimy zbyt blisko życia. Zaufaj, że inteligencja życia nas prowadzi, że mamy cichych, tajemnych, dobrych przewodników. Szepnij do siebie mentalnie z uczuciem jeszcze raz. Kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem. Kocham i akceptuję innych takimi, jakimi są. Wiosna to czas zasiewu, więc pomyślcie teraz o czymś, co chcielibyście ujrzeć w rozkwicie w swoim życiu. Może jest to akceptacja, radość, spokój lub miłość. Zasadźcie to ziarenko głęboko w swoim sercu i podlejcie przekonaniem, że na pewno wyrośnie. Zauważ swój naturalny oddech i przywróć świadomość całego ciała. Nie, nie zmieniaj oddechu, tylko go poczuj. I poczuj swoje pośladki spoczywające na macie. Poczuj swoje ciało.
Zobacz w myślach miejsce, w jakim się znajdujesz. Wyobraź sobie, że otwierasz oczy, nie otwieraj ich, ale zobacz oczami wyobraźni, co znajduje się tuż przed tobą. Zobacz jak najwięcej szczegółów. I oczami wyobraźni spójrz w lewo, w prawo. Zobacz swoje otoczenie, zwizualizuj je. I weź ostatni, bardzo głęboki wdech tutaj do brzucha. I bardzo powolny, długi wydech przez lekko zaciśnięte usta. Dalej śledź swój oddech, czuj swoje ciało. I teraz zacznij wykonywać bardzo delikatne ruchy, ale ze świadomością. Cokol-, cokolwiek robisz, rób to powoli. Może odchyl głowę do tyłu, przyciągnij podbródek do klatki piersiowej. Delikatnie się poruszaj. I połóż obydwie dłonie na sercu. I pokłońmy się wspólnie do naszych pięknych serc i do serca wszechświata bijącego w nas wszystkich. Bardzo dziękuję za wspólną praktykę. Jeśli chcesz, zostań tutaj tak długo, jak tego potrzebujesz. Nie wracaj zbyt szybko do swojego dnia. Możesz nacisnąć pauzę i położyć się w pozycji zwłok na macie. Daj ciału i umysłowi chwilę, aby wróciło do siebie. I cały czas śledź przez chwilę swój oddech i swoje ciało. Nie spiesz się. I koniecznie daj mi znać w komentarzu, jak się teraz czujesz i jak ta praktyka na Ciebie oddziałała.
I może też będziecie chcieli się podzielić, czego ziarenko zasadziliście w swoim sercu. I będę bardzo wdzięczna za polubienie tego filmiku i zapisanie się do kanału. To bardzo pomaga dzielić się tymi praktykami z jak największą ilością ludzi, abyśmy razem stawali się coraz lepsi i spokojniejsi. Więc do zobaczenia. Życzę Wam pięknego dnia. Cześć.